Siemanko, widzę po reakcjach, że wczorajsza relacja Wam się podobała, więc wałki mam już kupione, dzisiaj kontynuujemy, zapraszam. Na dzisiaj w planach mamy pomalowanie całego wódkowozu na czerwono, podwozie będziemy malować na czarno, mam przygotowaną farbę, mam wałki, mam też elementy, które wyciąłem na laserze, to są wszystkie zewnętrzne detale, część z nich też będzie wymagać pomalowania, także taki mamy plan na dzisiaj. Pogoda dopisuje, więc mam nadzieję, że schnąć będzie całkiem szybko. Między każdą kolejną warstwą całość szlifowałem ręcznie papierem pięćsetką i dokładnie odpylałem. Łącznie nałożyłem cztery warstwy farby, które są dokładnie wyschnięte, więc teraz pora odwrócić i pomalować podwozie. Całość maluję wałkiem z grubsza, a trudno dostępne miejsca ogarniam pędzelkiem. Łącznie położyłem trzy warstwy. Zewnętrzne detale psiknąłem szybko sprayem i zostawiam wszystko do porządnego wyschnięcia. Na daszku wytrasowałem sobie otwory pod syrenę i koguty i wywierciłem pod nie otwory. Zająłem się też montażem zawiasów do uchylanego daszka, który zapewnia dostęp do akumulatora. A z przodu zamontowałem też taki zatrzask, zaczep magnetyczny, żeby ten daszek trzymało. Na dzisiaj to już wszystko. Zostawiam cały wódkowóz i wszystkie elementy, żeby porządnie wyschły. Przy następnej wizycie zajmiemy się elektryką i wszystkimi detalami. Dajcie łapkę w górę, jeśli podobała Wam się ta forma, a pod spodem zostawcie komentarz. Trzymajcie się!